Galaktyka Stupix została opanowana przez złych kosmitów. Pokonać ich może tylko porucznik Gerwazy.
Miejsce. Gabinet majora Armii Astralnej. W nawiasie planeta na Pletron. Misja. Czynności administracyjne.
Gerwazy, kurwa, mamy coś do wyjaśnienia. Co kurwa? Lecą skargi na ciebie, że napierdalasz do sprzymierzonych kosmitów. Kosmita to kosmita.
Kosmita to kosmita, ale... Byłem zobowiązany przez to, aby powołać na stanowisko porucznika Michała Pyrkę.
Kto to kurwa jest?
To ja.
Panie majorze, naprawdę?
Nie wiem, o co ci chodzi.
Chodzi mi o to, że nie będę dzielić służby z pedałem.
A czemu niby nie?
Bo to przez niego tak zapierdala pedałem.
Łoty! Stop! Stop! Stop, bo karna pała cały tydzień!